jedenastego sierpnia o godzinie dwudziestej drugiej na stacji paliw w Chociwiu kierujący Oplem Astrą, wykonując manewr cofania, wjechał, wjechał w barierki, uszkadzając je, następnie odjechał. Policjanci otrzymali informację o kolizji i uciekinierze. Natychmiast rozpoczęli jego poszukiwania. Kilka minut później zauważyli jadącego ulicami Opla. Funkcjonariusze zatrzymali go do kontroli drogowej. Autem kierował dwudziestopięcioletni mieszkaniec powiatu rawskiego. Mężczyzna nie posiadał uprawnień do kierowania pojazdami. Kierowca został sprawdzony na zawartość alkoholu. Osiągnął na alkoteście wynik dwa i pół promila. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic. jedenastego sierpnia w Rzeczycy na ulicy Mazowieckiej dwudziestoletni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego, kierując motorowerem, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu, w wyniku czego doprowadził do zderzenia z prawidłowo jadącym z pierwszeństwem Audi, którym kierował trzydziestoletni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego. Kierujący jednośladem został przewieziony do szpitala. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic. trzynastego sierpnia o godzinie osiemnastej dziesięć na ulicy Polnej policjanci zauważyli Hyundai'a, którego kierujący zachowywał się podejrzanie. Policjanci wylegitymowali kierującego osiemnastoletniego mieszkańca powiatu tomaszowskiego. W czasie wykonywanej kontroli drogowej interweniujący wyczuli wydobywającą się z pojazdu woń marihuany. Funkcjonariusze dokonali przeszukania auta, ujawniając w nim prawie dziesięć gramów marihuany. Narkotyki zostały zabezpieczone, a podejrzewany przewieziony do komendy policji. Mężczyzna został przesłuchany. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. trzynastego sierpnia o godzinie piętnastej czterdzieści na ulicy Świętego Antoniego w trakcie prowadzonych prac budowlanych doszło do uszkodzenia zaworu rury gazowej i wycieku gazu do otoczenia. Według dokonanych ustaleń pracownik wykonujący pracę koparką zahaczył łyżką koparki o wystający zawór rury gazowej, co spowodowało jego uszkodzenie. Miejsce awarii zostało zabezpieczone. Ewakuowanych zostało dwadzieścia osób, w tym pracownicy budowlani oraz mieszkańcy z przyległej kamienicy. Pracownicy wykonujący prace budowlane byli trzeźwi. Awaria została usunięta w ciągu kilku godzin od zgłoszenia. piętnastego sierpnia o godzinie drugiej pięćdziesiąt dyżurny policji otrzymał informację, iż na ulicy Szerokiej w okolicy stacji paliw doszło do pobicia trzech osób. Policjanci, którzy przyjechali na miejsce, zastali pokrzywdzonego, który chwilę wcześniej zeznał, że został pobity przez trzech mężczyzn. Funkcjonariusze, znając rysopis sprawców, rozpoczęli przeszukiwanie terenu. Kilka ulic dalej zauważyli grupę osób, wśród których była trójka mężczyzn, których rysopis zgadzał się z wcześniejszymi ustaleniami. Podejrzewani zostali przewiezieni do komendy policji. Ustalono ich stan trzeźwości. Dziewiętnastoletni mieszkaniec Rudy Śląskiej miał jeden i pół promila w organizmie. Dwudziestojednoletni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego osiągnął na alkoteście wynik dwóch promili, natomiast trzeci podejrzewany, dwudziestodwuletni mieszkaniec powiatu łukowskiego, miał jeden i sześć promila. Zatrzymani noc spędzili w policyjnym areszcie. Pokrzywdzony z obrażeniami ciała trafił do tomaszowskiego szpitala. Policjanci wyjaśniają okoliczności tego zdarzenia. Za pobicie grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności.
szesnastego sierpnia o godzinie osiemnastej na ulicy Północnej doszło do rozboju na sześćdziesięcioletnim mieszkańcu Tomaszowa. Jak wynika z informacji, do domu pokrzywdzonego wszedł czterdziestoletni mężczyzna, który zażądał pięciu złotych. Następnie napastnik kijem zaatakował seniora. Sprawca uciekł, zabierając ze sobą fotel o wartości stu złotych. Policjanci zatrzymali podejrzanego w jego miejscu zamieszkania. W chwili zatrzymania miał ponad trzy promile. Funkcjonariusze odzyskali również fotel, który agresor zostawił u znajomego. Za rozbój grozi kara do dwunastu lat pozbawienia wolności. szesnastego sierpnia o godzinie osiemnastej na ulicy Nowowiejskiej dzielnicowi zatrzymali dwóch czternastolatków oraz siedemnastolatka, którzy chwilę wcześniej pobili dwunastolatka. Jak wynika z ustaleń, dzieci grały w piłkę. W trakcie gry doszło pomiędzy nimi do utarczki słownej, która później przeniosła się poza teren boiska i połączyła się z rękoczynami. Policjanci, którzy znajdowali się w pobliżu, natychmiast zareagowali i zatrzymali agresywnych nastolatków. O dalszym losie nieletnich zdecyduje sąd rodzinny. Policjanci z Tomaszowa otrzymywali sygnały o kradzieży pieniędzy z automatów do toalet usytuowanych na terenie miasta. Kwota kradzieży nigdy nie była zbyt wysoka, jednak powstałe uszkodzenia były rzędu około czterystu złotych. siedemnastego sierpnia o godzinie dwudziestej pierwszej policjanci otrzymali informację, iż prawdopodobnie młodzi ludzie okradają aparat wrzutowy do drzwi W C. Policjanci, którzy znajdowali się w okolicy placu Narutowicza, zauważyli trzech chłopców, dwóch trzynastolatków i ich o rok starszego kolegę, którzy posiadali przy sobie piętnaście sztuk monet jednozłotowych oraz, y, metalową łapkę. Nie potrafili wytłumaczyć, po co im taki nietypowy przedmiot. Policjanci ustalili, iż tego dnia chłopcy około godziny piętnastej włamali się również do szaletu na ulicy Farbiarskiej. Wtedy w automacie było około dziesięć złotych. Policjanci ustalają, czy zatrzymane trio miało związek z wcześniejszymi kradzieżami do automatów wrzutowych. O dalszym losie nieletnich zdecyduje sąd rodzinny.